Cześć, dziś zaprezentuję Wam produkt firmy Measy. Jest to PowerBank o pojemności pięć tysięcy sto miliamperogodzin. Model B A T pięć tysięcy. Z prawej strony, e, pudełka znajdują, e, się informacje takie jak, e, mamy mm, wbudowaną w urządzenie latarkę diodową L E D oraz jeden rok gwarancji. Z tyłu znajdziemy, mm, informacje o, e, podobnych produktach z innym, e, ilością, mm, pojemności baterii, akumulatorów. Mm, jak już wspomniałem, jest to model, e, testowany przeze mnie B A T pięć tysięcy. E, występuje też również o pojemności dwa tysiące sześćset miliamperogodzin, e, oraz tysiąc dwieście miliamperogodzin. Wejście, em, ładowania tego powerbanku, zarówno tego, jak i, e, pozostałych, e, wynosi pięć woltów i, e, natężenie, mm, od pół, od pół do jednego ampera. Wyjście tego modelu to pięć woltów i jeden amper. Poniżej znajdziemy informacje o dołączonych, e, wtyczkach do zestawu oraz, mm, adapteru. Wtyczkę do Apple, do, do Samsunga, micro U S B, służący też, mm, jako ładowanie powerbanku, e, mini U S B, przewód podłączeniowy oraz adapter. Z prawej strony znajdziemy logo, mm, i nazwę firmy Measy. Ok, przejdę teraz do rozpakowania.
PowerBank, mini U S B, micro U S B, wtyczkę do urządzeń Apple oraz wtyczkę do produktów Samsung. W zestawie mamy również, e, ładowarkę sieciową oraz przewód do podłączenia. W pudełku zna-, również znalazła się pol-, e, w języku polskim instrukcja obsługi, opis, e, i specyfikacja urządzenia. Przejdę teraz do samego powerbanku. E, z przodu znajdziemy cztery diody sygnalizujące poziom naładowania. U mnie w tej chwili układ, e, akumulator jest rozładowany. E, sygnalizuje to, mm, poprzez miganie, e, jednej diody u dołu. Mm, Później w dalszym część, dalszej części, e, tego odcinka, e, pokażę, jak się zachowują diody w innych sytuacjach. Oczywiście standard, standard, standardowo nazwa firmy Measy, model B A T pięć tysięcy. Z prawej strony się nic nie znaj-, nie znajdziemy. Z tyłu informacja PowerBank, model, wejście oraz wyjście, mm, natężenia i, mm, napięcia. Wyprodukowane w U S A, mm, jak już mówiłem wcześniej, e, pojemność pięć tysięcy dwieście miliamperogodzin. Z lewej strony znajdziemy diodę L E D oraz wyjście U S B do ładowania urządzeń. Z dołu znajdziemy przycisk do włączania i wyłączania powerbanku oraz do włączania i wyłączania diody L E D. Obok znajdziemy wejście do ładowania wewnętrznego akumulatora. Akumulator w tym modelu użyty został, e, producenta firmy Samsung. Poprzez podwójne przyciśnięcie przycisku, e, włącznika, e, zapala się nam dioda.
Przejdę teraz do ładowania powerbanku. Podłączam, mm, złącze mikro U S B do przewodu oraz drugą, e, stronę kabla do ładowarki sieciowej. Drugi koniec, mm, przewodu podłączam do, e, powerbanku. Urządzenie zosta-, zaczyna nam się ładować. E, diody zapalają się po kolei. Dzięki zastosowanemu płaskiemu, płaskiej, e, obudowy, mm, ka-, e, ładowarki sieciowej możemy po prostu położyć, e, w ten sposób. E, nie potrzeba wtedy żadnej podpórki stołu. E, wszystko opiera się na, mm, obudowie, e, sieć, e, ładowarki sieciowej. Poziom, e, ładowania sygnalizują nam te diody. E, gdy na-, powerbank zostanie naładowany do, e, połowy pojemności akumulatora, e, będą się świecić, e, bez przerwy, mm, dwie diody, a pulsować, e, te dwie ostatnie. I tak kolejno, e, trzy diody, e, i wtedy będzie migać tylko jedna. Przejdę teraz do przetestowania, mm, akumulatora powerbanku, e, firmy Measy poprzez naładowanie telefonu komórkowego. Na początku podłączam kabel mikro U S B do smartfona, drugi koniec kabel U S B do ładowarki. Poprzez krótkie naciśnięcie przycisku na dole, y, stronie obudowy bateria zaczyna się ładować. Poziom naładowania baterii, e, powerbanku wskazuje na trzy kreski z czterech. Jeśli chcemy po prostu, em, wyłączyć funkcję ładowania, mm, przyciskamy długo przycisk, e, zasilania na obudowie, em, powerbanku.
Jak widzicie, wskazuje informację, że telefon, że ładowanie nie jest podłączone. Możemy odłączyć, przerwać zasilanie. Podsumowując, PowerBank mieści się w ręku, jest niewielkich rozmiarów, posiada latarkę L E D-ową, która nie pobiera zbyt dużo energii, umożliwia ładowanie różnych urządzeń, posiada wskaźniki mm, poziomu naładowania akumulatora oraz stanu ładowania. Posiada wielofunkcyjny mm, przycisk mm, zasilania do latarki oraz przekazywania energii innemu urządzeniami. Patrząc na parametry wyjściowe, również pasuje do mini komputera Raspberry Pi. Może służyć jako zasilanie tego układu, jak również do każdego innego urządzenia, sprzętu, jak na przykład głośniki przenośne, portable, zasilane przez kabel U S B, które podlegają, są zgodne z parametrami wyjściowymi tego powerbanku. Jak przypomnę, wynosi to jeden amper natężenia oraz napięcie pięć woltów. Jak widać, dla Teddy chyba też się spodobał PowerBank, pilnuje, widać go. To już już koniec tego filmiku. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam na mój kanał Facebooka oraz na mojego bloga blog kropka kszery kropka t k. Cześć!